Siemanko, siemanko, z tej strony Łobuz, witam was na moim kanale, a na, w tym odcineczku chciałbym wam zaoferować, jeżeli ktoś szuka grafika czy montażysty, można się do mnie zgłosić na Discordzie, do który, na serwerze Discord, do którego macie link w opisie. Mm, z przyjemnością tanio i porządnie zrobię wam grafikę. Więc jeżeli ktoś by chciał, to można się zawsze zgłosić. Ym, Ceny macie właśnie na ekranie, czyli właśnie <clears throat> baner dziesięć złotych, miniaturka siedem, mm, <clears throat> overlayów nie robię, mm, awatar myślę tak pięć złotych, mm, ale oczywiście jeżeli będziecie przy-, zakupować więcej niż jedną grafikę, to myślę, że dam dla was y, promocję. Mm. I co mogę powiedzieć? No, ym, dos-, dokładne wszystkie cen-, ceny macie właśnie na ekranie. Ym, montaż zależy, to jeszcze da się dogadać na Discordzie, ponieważ to zależy ile minut, ile mi zajmie montaż i tak dalej. Jeżeli za, y, chętnych, którzy chcieliby coś zakupić, zapraszam, ym, właśnie na Discorda. I co? Jeszcze fajnie jakbyście zostawili łapeczkę w górę i suba. Ym, I co? Do następnego, bye.